Czy to jest najlepsza kacza kreskówka, jaka kiedykolwiek powstała? Oczywiście, że tak. Odkąd Disney Plus zawitało w Polsce, mogłem spokojnie przypomnieć sobie moją ukochaną kaczą adaptację i wiecie co? Zrebootowane DuckTales to nadal cudowna kreskówka, w której względem oryginału poprawiono wiele rzeczy. Kocham tę komiksową stylistykę i oryginalną, lekko kanciastą kreskę, która nadaje niepowtarzalny styl całej otoczce. Jednak siłą napędową całej produkcji oprócz openingu są znane wszystkim dobrze kaczki, które tutaj zostały zredefiniowane na nowo. Sknerus McKwacz, którego w oryginale dubbinguje David Tennant, oczywiście wiedzie tutaj prym. Niegdyś wielki podróżnik, obecnie zgorzkniały skąpy starzec, jednak wszystko się zmieniło, gdy do jego życia zawitała trójka siostrzeńców i ponownie rozbudziła w nim zew przygody. Wszyscy fani kaczego multimiliardera mogą być zadowoleni, że nowe DuckTales uwzględniło jego przeszłość znaną chociażby z komiksów Barksa czy Dona Rosy. Oczywiście część historii siłą rzeczy uległa modyfikacji i została przystosowana pod realia panujące w serialu. A to, jak rozbudowano relację Sknerusa z zawadiacką Złotką, to czyste nomen omen złoto. Największą zmianę przeszli jednak siostrzeńcy, którzy przestali być bohaterem zbiorowym i stali się różnorodnymi charakterologicznie jednostkami. Na przykład Zyzio to leniwy kombinator, który pragnie szybko się wzbogacić stosunkowo niewielkim kosztem, z czasem Sknerus bierze go pod swoje skrzydła i na przykładzie własnej kariery próbuje zmienić jego nastawienie. Hyzio natomiast wyróżnia się inteligencją i organizacją, a wiedzę wyjścia z kryzysowych sytuacji często czerpie z poradnika młodego skauta, przez co rzadziej ufa własnej intuicji, ale wraz z kolejnymi przygodami nabiera większego doświadczenia. Dyzio za to jest odpowiednikiem młodszej wersji wujka Sknerusa, w którego ślady pragnie iść. Jest niezwykle odważny, jednak przez to często podejmuje pochopne decyzje. Każdy z siostrzeńców ma wady i zalety i wraz z rozwojem fabuły w serialu uczą się na swoich własnych błędach. Największe zmiany względem oryginału przeszła również Tasia, która tutaj prezentuje się jako niezwykle entuzjastyczna, zarazem szalona fanatyczka przygód, będąca pełna podziwu dla klanu McKwaczów i zgłębiająca jego historię. No mi na deser Kaczor Donald i śmiało mogę powiedzieć, że jest to najlepszy Kaczor Donald, jakiego kiedykolwiek nam ukazano. Owszem, nadal jest to niezwykle pechowa kaczka, która potrafi frustrować się na swój własny los, jednakże to przede wszystkim kochany i opiekuńczy wujek, który potrafi wyjść z własnej strefy komfortu i skoczy w ogień, by ratować siostrzeńców. Swoją odpowiedzialnością i rozsądnym podejściem często służy im radą. Co do samej konstrukcji serialu, to przypomina ona współczesny nowy nurt, znany już w obecnej animowanej branży. Proceduralność epizodów owszem występuje, ale często każdy odcinek wnosi coś nie tylko do rozwoju bohaterów, ale również odkrywa tajemnicę głównego wątku fabularnego dla danego sezonu. Kwintesencją takiego plotu jest przeważnie kulminacyjne starcie z villainem w końcówce sezonu, chociażby z Magiką The Char, czy wyznanie rodzinnych sekretów. Jedną z takich tajemnic jest słynne co się stało z Dellą Kaczką, matką Hyzia, Zyzia i Dyzia. Jej wątek jest wyraźnie tematem tabu między Sknerusem a Kaczorem Donaldem, a jego rozwiązanie jest niezwykle satysfakcjonujące i emocjonujące. Każdy fan kaczogrodzkich kaczek z pewnością widział już odświeżoną, bardziej współczesną formę DuckTales.
Jednak chciałem zachęcić do jej obejrzenia również tych, co nie spędzili dzieciństwa z Kaczorem Donaldem czy komiksowymi gigantami. Jest to niezwykle angażująca i zarazem przezabawna kreskówka pełna sytuacyjnego humoru, ale również wzruszających scen. Aż smuci fakt, że Disney dopuścił do dystrybucji jedynie 3 sezony. Ale co zrobić? Jedzcie ciastka, tylko te dobre, niedobre nie są tak dobre jak kaczki. Uhu.